No hej, dzisiaj takie plotkaśki trochę inne. Jestem w strefie bezpiecznej, w strefie bezmaseczkowej, w lesie. Boże, powiem wam, że z tego wszystkiego, no dobra, nie mogę powiedzieć, że to byłaby najgorsza rzecz, ale jedna z takich gorszych rzeczy to byłoby ponowne zamknięcie lasów. Mam nadzieję, że to nie nastąpi, bo te wszystkie dyskoteki, kluby, w ogóle nie dyskoteki, tak się na to mówi. <laughs> Ja jestem totalnie nie z tych i oczywiście, co nie znaczy, że mi to zamknięcie tego wszystkiego tak lata i wisi i powiewa, bo no to jest gospodarka, nie? To aż boli po prostu, jak to się zamyka, jak ludzi pozbawia się pracy, jak te biznesy są w takim, no, bardzo ciężkiej sytuacji teraz. No ale, a dla mnie właśnie to zamknięcie lasu byłoby straszne. A Jezu, bo nie powiedziałam, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że dla wielu osób to może być takie bardzo dołujące, jak prowadzili takie mega towarzyskie życie. No i teraz wiele ludzi po prostu wariuje. Nie wie, co ma ze sobą zrobić. Albo już, albo to dopiero nastąpi. Nawet nie wiem dokładnie, powiem wam, co tak konkretnie się zamknęło. Bo ja już od jakiegoś czasu robię nawet, przerzucam się na robienie spożywczych zakupów też w internecie. No ale dla mnie właśnie no to las jest takim czymś, no co ciężko byłoby mi bez tego wytrzymać, tak jak był ten pierwszy lockdown, no to był takie, to mnie wkurzało, powiem wam, najbardziej, bo ja akurat miałam to szczęście, że pracować mogłam normalnie, no bo jak wiecie, mam swoją działalność i też taką niezwiązaną za bardzo z takimi faktycznie realnymi kontaktami z ludźmi, ale las... No kurczę, jak można w ogóle zamknąć coś takiego? <laughs> Chyba że są wiadomo jakieś ścinki, wycinki i tego typu rzeczy. Ale słuchajcie, do czego ja chcę nawiązać. Chcę wam powiedzieć, że właśnie dzisiaj rozmawiałam ze swoją znajomą, która ma tam dwóch synów. Jeden taki właśnie jakoś tak w moim wieku, coś może trochę młodszy, może z jakieś 25 lat ma, coś koło tego. No i generalnie ona zachwala tego swojego syna, już mnie chciała tam, już miała plany, jak się poznawałyśmy, że zeswata nas razem, no ale ja mam męża, więc no za późno <laughs> i to sporo za późno, bo myśmy się poznali przecież jak w sumie byliśmy małymi bajtlami. Ja zaczęłam latać za tym moim mężem aktualnym, ale powiem wam, może jak będziecie chcieli, żeby opowiedzieć wam taką historię naszą, jak się poznaliśmy i jak to było, bo były, wiecie, i dramaty, i w ogóle normalnie życiowe dramaty były, bo to było w czasach, kiedy byliśmy nastolatkami, więc ta cała burza hormonów, jakieś tam, wiecie, łamanie zakazów od rodziców, robienie takich rzeczy po kryjomu. Też myślę, że rodzice się wtedy musieli strasznie bać o mnie, bo dla mnie nauka wtedy nie była najważniejsza. Dla mnie był wtedy ten chłopak najważniejszy.
I teraz uważam, że to był najlepszy po prostu wiek na poznanie swojej drugiej połówki, bo później już po prostu nie ma na to czasu. A na pewno nie w takim trybie życia, jak ja mam. Ja nie jestem właśnie jakoś super towarzyska, znaczy tak, lubię przebywać z ludźmi, ale nie za długo, nie jak ich jest dużo naraz. Ja sobie po prostu <laughs> wolę popracować, ja wolę sobie rozwijać po prostu to, co zaczęłam i to jest taki mój świat, co właśnie lubię go zgłębiać i no i właśnie rozwijać. I na szczęście mój mąż też tak ma, że też ma swoją działalność, też jest w tej swojej pracy zafiksowany, więc ja sobie pracuję, on sobie pracuje, jest po prostu miód malina, nie ma takiego czegoś, że po prostu jedna osoba tyra i w ogóle, a druga się nudzi i narzeka, o Boże, ty tyle pracujesz, nie ma dla mnie czasu, nie masz dla mnie czasu, nie ma czegoś takiego. A jak będziecie chcieli tą naszą historię poznać, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach. A ja już przechodzę do tego, co właśnie, o Jezu, Boże, ręka już mnie boli. Chyba dlatego też, że trenowałam wczoraj. Wczoraj nagrywałam trening na... Boże, już nie wiem na kiedy, bo już mi się to wszystko myli, kiedy jaki trening. Niedawno nagrywałam w każdym razie trening na ręce i dlatego jeszcze mam takie dość ciężkie te ręce teraz. W każdym razie ona ma tego syna, który nie ma nikogo, dziewczyny, a wypadałoby, tak mówi, no i on zresztą też by chciał mieć jakąś dziewczynę. A powiem wam, że teraz, kiedy się to wszystko zamyka, kiedy się ogranicza i to jest, no wprost to jest mówione, nie, że ogranicza się kontakty społeczne, żebyśmy mieli jak najmniej styczności w ogóle ze sobą. Ludzie chodzą zamaskowani na tych ulicach. W lesie tak, to raczej, kurczę, no nikogo nie poznasz. No i ciężko jest bardzo kogoś poznać, a przez internet powiem wam, że... Znaczy różne są historie, nie? Czasem się super kończy i w ogóle, ale często, no... Nigdy, nigdy, nigdy nie wiemy, kto jest po tej drugiej stronie, wiecie, zdjęcia można dać i różne. O Boże, jakiś robal! Tylko tego nie lubię w lesie, tylko tego dosłownie. Tylko tych robalów nie lubię w lesie. Nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie, a że ja lubię bardzo historie kryminalne. Ja już nasłuchałam się tego strasznie dużo. Powiem wam, że tak chyba od 3 lat słucham przynajmniej kilka na tydzień na YouTubie, jak sobie pracuję, czy coś tam sobie w domu robię, czy nawet podczas biegania, jak sobie idę czasem pobiegać, czy nawet podczas spaceru sobie włączam jakąś taką kryminalną, straszną historię na faktach, bo ja uwielbiam na faktach i filmy i w ogóle, im straszniejsze, tym lepsze. No to też były takie sytuacje, że laska poznała faceta i potem się to skończyło tragicznie i często też na odwrót. Dla faceta to się kończyło tragicznie, bo ta baba była tam jakaś nawiedzona z drugiej strony.
Jest bardzo łatwo się podszyć pod kogoś, ale też my sami możemy być często sobie winni. Po pierwsze, dlatego, że możemy uważać niewystarczająco, możemy być ostrożni. A po drugie, często jest tak, że jak się kogoś poznaje na pierwszych takich etapach tego poznawania się, a przez internet to już w ogóle sobie wyobrażam, że to musi być tym bardziej mocne, że sobie wyobrażamy tą osobę. I często jest tak, że ludzie zakochują się nawet nie w tej osobie, nie w tym, jaka ona jest, bo na przykład jeszcze nie było opcji poznać jej dobrze, ale w tych swoich wyobrażeniach na temat tej drugiej osoby. No i to musi być straszne, tak właśnie <laughs> straszne muszą być te rozczarowania, tak sobie wyobrażam. Ja na szczęście takiej sytuacji nie miałam. Ja na szczęście mogłam poznać swojego męża wtedy, kiedy było wszystko normalnie. I w sumie razem żeśmy dorastali, jakby nie było. Razem tak się fajnie dopasowaliśmy do siebie. Ale o tych wszystkich takich dopasowaniach i w ogóle to właśnie chciałabym wam kiedyś powiedzieć o tym jeszcze coś innego, bo no uważam, że jak na osobę, która ma 27 lat, jestem z moim mężem, po ślubie jesteśmy chyba 3 czy 4, właśnie kurczę, nie chce nam się nigdy popatrzeć, a jej, przecież na obrączce, której teraz akurat nie mam, mamy napisaną datę, więc trzeba by to było <laughs> sprawdzić, bo razem ani ja, ani mąż nie pamiętamy, ile to już jest po ślubie, ale generalnie razem jesteśmy ze sobą chyba już 13 lat, albo możliwe, że nawet już troszkę ponad 13, albo w tym roku było 13, właśnie coś koło tych 13 lat, więc uważam, że dobrze nam to idzie, o! I to jest, jakby nie było, praca z dwóch stron. Często też oglądam jakieś filmy wielkich ekspertów, które o swoich związkach nic nie mówią, więc możliwe, że w ogóle nie są w żadnym związku. Ja też oczywiście nie należę do tych osób, które uważają, że jak czegoś nie dotknąłeś, no to znaczy, że w ogóle się nie możesz na ten temat wypowiadać. Ja tak nie uważam, ale no jednak tacy eksperci, którzy mają tą całą wiedzę tylko z książek, no to jest dla mnie takie mało wiarygodne, szczególnie, że czasem takie rzeczy, takie głupoty gadają, co ja się totalnie z tym nie zgadzam. Na przykład mówią, że to, że obie strony cały czas muszą pracować nad tym związkiem, to, że to jest mit. No kurczę! Nad wszystkim, co jest potem trwałe, co jest jakieś takie wartościowe, to moim zdaniem trzeba pracować. Tak, nad sylwetką, nad swoją głową trzeba pracować, właśnie przede wszystkim nad swoją głową trzeba pracować, też w kwestiach sylwetkowych, nie? Bo bardzo łatwo jest odpłynąć. I też takie osoby na przykład jak ja, które są ogromnymi żarłokami i które łatwo przybrałyby tej tkanki tłuszczowej, bo po prostu zaczęłyby żreć, jakby się nie pilnowały, no to ta praca musi być cały czas. Wiem, że są osoby, które mają tak naturalnie, wiecie, ten apetyt, tak, że jedzą po prostu tyle, ile potrzeba i w ogóle. No ale ja na przykład zaliczam się do takich osób, które jakby się nie pilnowały, to by się ulały, o, że tak powiem. I to mocno, powiem wam.
I oczywiście to nie jest dla mnie mordęga, bo ja uwielbiam ten stan, kiedy nie jestem na przykład syta do końca. Uwielbiam ten stan, kiedy na przykład nie zeżarłam wszystkiego, na co miałam ochotę, to potem jest ta taka satysfakcja, więc to mi wszystko pasuje. I też bardzo dobrze się czuję, kiedy jestem taka lekka, nienajedzona, ale jestem właśnie z tych osób, które by bardzo łatwo mogły pójść w długą, więc tutaj jest praca cały czas nad głową. No jeśli chodzi o dobry związek, <laughs> no to nie wyobrażam sobie, że któraś ze stron miałaby całkiem na to olewkę. Trzeba przede wszystkim właśnie pracować nad sobą i też się mówi często, że no, nie można się zmieniać, czy nie można chcieć, żeby ktoś się zmienił, no ale prawda jest taka, że zmieniamy się cały czas. Ja na przykład wiem, że jestem całkiem inna niż rok temu, może nawet niż pół roku temu, bo tak jak... No chodź, misiu, bo na przykład tak jak zawsze wiedziałam, że nic w życiu nie jest pewne i też zawsze mi się chciało śmiać z tego, jak ktoś mówił, że... Bo wiecie, jak zakładałam swoją działalność, to też było takie, że dużo osób mi mówiło, że nie, że to jest takie niebezpieczne, że to nie jest pewne, że nie ma to jak pewna praca, ale <laughs> dla mnie nie ma czegoś takiego jak pewna praca. To się, to tak jakbyście powiedzieli, sucha woda. To jest dla mnie właśnie w ten sposób. I czy etat, czy nie etat, umowy, nie umowy. Kurczę, zawsze wszystko może paść. Zawsze mogą stać się różne rzeczy. Może się okazać jakimś gnojem pracodawca, czy jakiś szef. Mogą się wydarzyć takie rzeczy, jak teraz możemy widzieć, co się wszystko dzieje. Więc nie ma czegoś takiego, że coś jest pewne. No i wszystko się zmienia. I trzeba pracować właśnie też nad swoją głową. No i nie wiem w sumie, i tak idę i zaczęłam gadać i w sumie na różne tematy, pomieszanie z poplątaniem, powiem wam chyba w tym moim dzisiejszym filmie. No ale generalnie <laughs> chciałam przede wszystkim powiedzieć o tym, że teraz moim zdaniem przerąbane kogoś spotkać, kogoś poznać. Ja skupiłam się w szkole na tym, żeby poznać chłopaka. I poznawałam różnych chłopaków na początku <laughs> i po prostu i był wybór, można było przebierać, wybierać, <laughs> poznawać się. O, to było fajne. Potknęłam się. To było bardzo... O Jezu, patrzcie jak czerwono. Prawie, o, pasuje mi do włosów. Mogłabym się zlać z tłem. I to było bardzo fajne, a teraz tak, och, i jeszcze wiecie, szczególnie jak jest ktoś starszy, to moim zdaniem im ktoś starszy, tym ciężej tak, wiecie, kogoś poznać, bo różne rzeczy ma się za sobą, różne tam przeżycia i tak dalej. Jak ja bym na przykład teraz poznawała kogoś, to też bym całkiem inaczej na to wszystko patrzyła niż jak byłam młodsza.
Ale na ten temat może nie będę gadać w tym filmie. Myślę, że mamy takie tematy do poruszenia jeszcze w kolejnych plotkaśkach. Może właśnie historia co i jak z moim mężem, jak się poznaliśmy. Może kiedyś Wam też pokażę zdjęcia ze ślubu. Oczywiście ja chcę, żeby mój mąż był anonimowy, nie chcę go upubliczniać. Uważam, że to nie jest zbyt zdrowe upubliczniać swoich partnerów, swoje dzieciaki w sieci. Ja też mam do tego podejście, nawet na ten temat możemy, słuchajcie, kiedyś sobie pogadać, jak to z tym upublicznianiem jest, bo ja bym się bała. Szczególnie, że powiem Wam, że widzę, jakie dramy czasem wychodzą na YouTubie, że YouTuber z masą subskrypcji, co go cały internet zna, poznaje w sumie niedawno, jest kilka miesięcy, czy nawet kilka tygodni ze swoją nową dziewczyną i on ją przedstawia na swoim kanale. No kurde, <laughs> czy to by się mogło skończyć dobrze? Dla mnie to jest strasznie takie lekkomyślne, bo właśnie nie znamy tej osoby. Osobę moim zdaniem dopiero można na 100% poznać, jak się z nią mieszka, nawet po 2, po 3 latach. No a potem to już jak się żyje ze sobą, no to jest takie, wiecie, no takie docieranie się, takie dopasowywanie się jeden do drugiego, bo ja uważam, że tak właśnie trzeba zrobić, nic na siłę, ale jak się razem mieszka, razem żyje, razem się rozmawia, robi się razem różne rzeczy, to te dwie osoby się zmieniają, nie że jedna drugą zmienia, tylko zmieniają się razem. I to jest zdrowe, a teraz tak kogoś poznać przez internet i potem gdzie się z nim umówisz? W lesie jedynie? Chyba się, wiecie, cofamy może nawet do czasów pierwotnych. W jakiejś jaskini posiedzieć, świeczki se zapalić, nie wiem. Jaskini może raczej nie zamkną, nie? Ale nie wiadomo. Zobaczcie, tutaj mi huczy wodospad. Się coś tutaj oberwało. Strasznie dużo wody. Chodź, idziemy, misiu, z powrotem. No dobra, także sobie pogadałam, w rękę już mi trochę zimno, generalnie trochę taki chłodek. Teraz będę wracać i nagrywać następny trening do naszego wyzwania na YouTubie w kondycji, do naszego wyzwania treningowego. O Boże, ale powiem Wam, że mam po prostu tyle tematów w głowie, że ja nie wiem, kiedy bym dała radę to nagrać wszystko, ale może będę nagrywać właśnie tak jak teraz. Mam nadzieję, że słyszeliście mnie dobrze. Mam nadzieję, że mimo tego, że to było strasznie, strasznie takie chaotyczne, to mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się tego dobrze słuchało. Ale jeśli według Was powinnam absolutnie siedzieć na dupie, kiedy nagrywam jakieś filmy, to też dajcie mi znać w komentarzach, bo miało być bez cięć, a tu osiągnęłam maksymalny rozmiar pliku, czyli dobra, czyli do 13 minut muszę się wyrabiać, no to będę wiedziała na przyszłość. Słuchajcie, jeśli Wam przeszkadza to, że ja tak chodzę i że mówię chaotycznie, dajcie mi znać w komentarzach, bo ja chcę, żeby Wam się to... chcę to robić szybko i sprawnie.
Ale chcę też, żeby wam się tego dobrze słuchało. No wiadomo, nie nagrywam tego dla siebie. Znaczy mi się bardzo miło gada, bardzo mi przyjemnie i fajnie. <laughs> To jest dla mnie właśnie przyjemność, ale no to nie będzie miało sensu, jak wam się tego będzie źle słuchało. O, ślisko. Ślisko jest momentami. Więc dawajcie mi znać, czy mam siedzieć na tyłku, czy takie też mogą być. Dajcie mi znać, czy takie chaotyczne totalnie mogą być, czy lepiej, żebym sobie powypisywała tematy i trzymała się mniej więcej w jednym temacie. Jestem ciekawa i jestem ciekawa też przede wszystkim, jakie jest wasze podejście do tego, jak się w czasach pandemii ludzie będą poznawać i czy według was też to jest takie mega niebezpieczne poznawanie się w sieci. Może znacie jakieś niebezpieczne historie, które się źle skończyły, albo może nawet nie tyle niebezpieczne, co po prostu takie jakieś takie, które no nie wyszło, no po prostu nie wyszło, miało być fajnie, a nie wyszło, bo może jedna strona ściemniała, może jedna drugą wystawiła, no bo to zawsze jest obcy człowiek po drugiej stronie ekranu. Albo może znacie sytuacje, które wyszły, co się bardzo dobrze skończyła znajomość taka przez internet. Jestem tego bardziej, bardzo ciekawa, dawajcie znać w komentarzach. Jeśli się podobało, łapka w górę, jeśli się nie podobało, to piszcie w komentarzach, dajcie znać, co się nie podobało. Zasubskrybujcie ten kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. No i mam nadzieję, że macie świetny dzień i widzimy się pewnie już niedługo. A film z przeglądem prac z plastyka, moich plastycznych, artystycznych, się montuje, więc będzie niebawem. A może jeszcze między tymi plotkaśkami, a tym filmem z przeglądem prac z plastyka dam radę nagrać wam opowieści dziwnej treści z plastyka, jak to tam było i dlaczego to jest taki całkiem inny świat niż we wszystkich innych szkołach. Ręka mnie już boli, kończę, pa pa.